Panie, jest jeszcze inna rzecz. Kiedy czuję wątpliwości wobec tego wszystkiego, jestem pewna, że cię ranię. Również gdybym zaakceptowała to bez wątpliwości, a to nie pochodziłoby od ciebie, tak żebym cię zraniła. Cokolwiek robię, czy wątpię, czy wierzę, ranię cię. Jestem ostatnią z tych, którzy chcieliby cię zranić i ta niepewność sprawia mi również ból. O córko, nie smuć się, nie myśl nigdy, że miłość może mnie ranić. Ty jedynie żywisz się mną. Ja jestem Jezusem, Jezusem Chrystusem. To mój chleb spożywasz, duszo! O duszo umiłowana, nie smuć się już, wierz mi i czuj się kochana przeze mnie. Wybacz mi, że jestem tak słaba. Wybaczam ci zupełnie, odczuj, jak ja cię kocham. Twoja słabość jest tym, co pociąga mnie najbardziej. Twoja niewypowiedziana słabość. Twojej nędzy nie da się wyrazić żadnymi słowami. O, przyjdź tu do mojego serca, pozwól swojej duszy całkowicie zatopić się we mnie. Bądź moim niebem, kocham cię. Teraz przyjmij mój pokój. 23 marzec 87. Pamiętaj, ja jestem jeden. Najświętsza Trójca jest jednością. Chcę, aby nasz związek był doskonały. Rozpoznaj mnie uważnie. Tak, dobrze widziałaś. Mam ze sobą dwie obrączki. Są posrebrzane, bardzo błyszczące. One są z czystego, białego złota. Wtedy pomyślałam, że demon wprowadza mnie w pułapkę. Jak to możliwe? Posłuchaj, Wasulo, to ja, Jezus, nie lękaj się. Umiłowana, przyniosłem ci tę obrączkę. Zobacz przypis 249. Umiłowana, przyniosłem ci tę obrączkę i pragnę, abyś ją nosiła. Rozpoznaj mnie. Ale czy to możliwe? Tak, błogosławię nasz związek. Umiłowana, ten akt jest boskim aktem. Zaprawdę mówię ci, twoja dusza jest połączona z moją. Wierz mi, uświęcę nasze